Cześć, witam was z tej strony Neskot. Jej, ej, czekajcie, chcę wam coś pokazać, wiecie co? Wiecie co? Tam nagrywałem, znaczy to tak, nagrywałem, ale popatrzcie, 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 popatrzcie. Czyż to nie cudowne po prostu? Czyż to nie cudowne? Ojej, o takie słodziutkie, Jezu. Tak sobie leżą i śpią. Ujujujuj. No ojeju, o, jakie to słodziutkie jest, no nie mogę. Ojej. Ojeju, jakie to słodziutkie. Nie, ale naprawdę to słodziutkie jest, no nie powiecie mi, kurde, że nie, no, no, no ej. No dobra, muszę się do czegoś przyznać, wiecie co? Wiecie co? Pomogłem im trochę, no. No nie da się powiedzieć, że nie, no. Bo ona tak trochę daleko od niego leżała, tak o tyle może, co ja ją trochę przysunąłem. Russell w sumie ma to w dupie, bo przecież on śpi, tak? No to właśnie, no skoro on śpi, to nie zwraca uwagi, z kim leży i obok czego leży, no to, no to, no to masz, no, no, no to, to się zrobiło, prawda? No to leży, tak? No logiczne, że tak. Patrzcie, jaki Mikołaj. Widzicie, jaki Mikołaj? Ale to takie słodziutkie jest, Jezu, no popatrzcie. Po prostu nie wierzę, nie wierzę w to, co widzę po prostu, no przecież... Przecież to jest słodziutkie. Po prostu piękność, piękność nad pięknościami, po prostu jest przecudownie. No w życiu tak kotów nie widziałem leżących oprócz Mańka i Russella, to jeszcze było dawno, dawno, dawno temu. Popatrzcie, popatrzcie, tam ja jestem. Gdzie? O tu jestem, o tu! O! O, o cześć! Cześć! Witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj nagrywam odcinek z... Mm, nie wiem, w sumie z vlogowania. Z vlogowania. Vlo... Co ja zrobiłem, lol? <laughs> O tak mogłem, o. I teraz widać mnie potrójnie, po pięćdziesiąt. O nie, pop, pop, pop. Właśnie tak, właśnie tak. Już prawie nacisnąłem guzik do wyłączenia nagrywania, ale nie, nie, nie. No to tak nie działa, nie. Nie, nie dzisiaj, nie. Ostatnio, ostatnio w ogóle jakoś nie gram na pianinie, jakoś mi się w ogóle nie chce i to jest takie dziwne. Ja szczerze mówiąc pogram sobie z chęcią na pianinie, ale nie mam kiedy. Troszeczkę przestawiłem. O, popatrzcie, poruszył się, poruszył się, poruszył się. Ojeju. Ojeju, poluził się. Ojeju, ojeju, jak się poluził. Ale jaka wielkość, widzicie, jaka, jaka różnica wielkości <laughs> jest. Ona trochę urosła od tamtej pory. Troszeczkę urosła, no nie da się powiedzieć, że nie. I to tak ładnie teraz wygląda, jak one sobie tak śpią, no normalnie się zakochałem, normalnie. Popatrzcie, obciąży, obciążyłem sobie jeszcze mikrofon takimi małymi e, ciężarkami, bo on ogólnie ma tutaj ciężar dwa kilo, czy jakoś tak? I wiecie, jakby tego nie było, to to by się po prostu zawaliło. Troszeczkę przestawiłem sobie mikrofon, nie da się powiedzieć, że nie. I I ten mikrofon... Tak, wiem, bajzel na biurko, na biurku. I o, ja go chciałem troszeczkę bliżej, bo jednak jak, jak był tutaj o, o tutaj o, tak o, to tak jakoś tak, to tak, nie wiem, tak dziwnie mi było, wiecie? Teraz może i troszkę będzie łap, będzie, będzie lepiej łapał dźwięk, ale będzie też lepiej łapał klawiaturę, co mi zbytnio może nie pasuje, bo ja tego nie lubię. Ale no co poradzisz, cholera jasna, no tak już to bywa, jest, są jakieś skutki, jakieś minusy, jakieś plusy, prawda? A mikrofon wygląda genialnie, a to moje zdjęcie. Widzicie moje zdjęcie? Widzicie moje zdjęcie? O tu! O, zdjęcie, które miałem wysłać dla kogoś, kto wygra konkurs, ale w końcu konkursu nie zrobiłem. A tutaj Nesquik był! O, jaki Nesquik w filiżance po espresso. Espresso, nie espresso, espresso się mówi, espresso, tak dokładnie. No, to by było chyba na tyle, wiecie? Chciałem wam pokazać właśnie te koty, bo one tak, tak najbardziej mnie... O, Megi się rusza, Megi się rusza, Megi się rusza. Czy raz ją wywali? Nie wywalił. Jezu, jak to słodko wygląda, no nie mogę. Uuu, nie, no dobra. Dobra, ja się z wami żegnam. Nie mam już wam, wam więcej nic do powiedzenia. Eee, to by było chyba na tyle. Na razie, cześć i pa, i widzimy się w następnym vlogu. Nie wiem dokładnie kiedy to będzie, ale pa pa, pa pa.